O, jesteśmy na żywo, prosto z naszej łajby. Witamy wszystkich serdecznie. Gdzie tu się zmienia kamerę? Proszę bardzo, pan Brazow jest. Czas dżentelmenów z nami pływa.
Cześć.
MC Kwadrat w pełnej tej załodze i nasz sternik Grzegorz również jest. A tak szybko cię pokazałem, jak nie lubisz, to nie lubisz.
Szkoda twojego aparatu.
Szkoda. Ja myślę, że nieprawda. Natomiast tak, słuchajcie, czekamy na rozpoczęcie regat. Jest małe opóźnienie, ponieważ bojki stawiają. Takie zielone butelki dmuchane będą właśnie naszymi bojami. Ja wszystkich witam już. Ahoj, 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 dzień dobry, tak. Widzicie, tam są już łódki, różne ekipy, które z nami przegrają oczywiście, bo jesteśmy dobrej myśli, że przegradzą dokładnie z nami.
Gradzą.
Już tam gdzieś się piętrzą dookoła statku. A ten taki tam, nie wiem, czy mi się uda przybliżyć, może mi się uda. Tak, uda mi się. To takie małe coś, co tam widzicie, to jest statek, jak on się nazywa? Dowództwa?
Perły z lamusa.
Perła z Lamusa, tak, taką nazwę. No ale generalnie tam pani sędzia sobie siedzi i będzie dawała sygnał do rozpoczęcia regat. No i wypatrujemy flagi odpowiedniej. Tak, regaty po Neptunie to są dokładnie. Czy mamy kamizelki? Pan Brazow nie ma kamizelki. My też nie mamy kamizelki. No tam są w środku kamizelki.
Czyli mamy.
Tak, mamy. Mamy na pokładzie kamizelki, dokładnie.
Nie wytrzymały próby pławienia i się utopiły.
Dokładnie, więc sens. Dobrze, że ich nie mieliśmy na sobie. Były z tego, z azbestu. A pozdrowienia z Wronek mamy, dziękuję ślicznie. Czy pływać umiemy? Nie, nie umiemy pływać. To jest, po co? Bez sensu. O, tutaj, nie, przełączyłem kamerę. Nie chciałem wam siebie pokazywać, tylko chciałem wam pokazać łódź przed nami.
No, potencjalni konkurenci.
Tak, potencjalni konkurenci. Tutaj jest skill tak zwany.
Chwila, to jest szwagier?
Tak.
Właśnie napisał ktoś bardzo dowcipny komentarz, że Bras może być boją.
Mogę, ale nie chcę.
I to jest prawidłowa odpowiedź. O, statek dowództwa, nie, on się jakoś nazywał, statek czegoś tam, komisji. O właśnie, statek komisji.
Regatowej.
Statek komisji regatowej tutaj się unosi na powierzchni wody. Prawo Archimedesa sprawia, że będziemy mogli sobie tutaj w tych regatach wziąć udział. No i na początek mamy dwa krótkie biegi tutaj po tym jeziorze. To jest, jak to jezioro się?
Święcajty.
Święcajty się nazywa. Po jeziorze Święcajty będą dwa krótkie biegi. Czy oni płyną na żaglach i na silniku? Wstyd.
To oszukują.
Po prostu wstyd. To się, moi drodzy widzowie, to się nazywa wstyd.
A nie.
Tak wygląda wstyd, moi drodzy.
Nie, no na żaglach.
Na samych żaglach? O, dobra. Cofam swoje słowa, to nie jest wstyd, to jest bardzo dobre. Pomówienie.
Nie, motorówka tam jest, hańba była.
O, teraz patrzcie, jak się ładnie. Hańba! <laughs> Nie, nie ma hańby, jednak to było przedwczesne, ale spokojnie. Widziałem na Mazurach już takie akcje, jak właśnie na żaglach i na silniku. I wtedy hańba była jak najbardziej. Będziemy robić zwrot chyba, tak? Dobrze widzę?
Nie.
Nie będziemy robić. Chciałem wam pokazać zwrot, jak wygląda.
Idziemy na czołówkę na razie.
Na razie miniemy się spokojnie.
O, idziemy na czołówkę, to może być dobre, to może być dobre. Uwaga. Tararara. Ta, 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 ta. Uśmiechnijcie się, idziecie na żywo.
Jaka impreza. Uśmiech! To ma być uśmiech!
Pokaż podpokład. A czy mamy porządek na podpokładzie?
Nie.
Nie mamy, to tak szybko, tak. Woo! <laughs> O, tak jest. Podpokład wygląda w ten sposób. Lekki porządek żeśmy zrobili, ale już były, wiecie, przechyły i się zrobił nieporządek. Tak to wygląda. Staranujcie ich, mamy <laughs> zadanie. Może jednak nie będziemy taranować, ale tutaj o, z tyłu nas też próbują regacić. A jesteśmy sobie właśnie w stanicy Róża Wiatrów. Bardzo fajnie. I są też ratownicy, jest Baywatch. Proszę bardzo, w razie czego, jakby się coś działo, to podobno mają ratować. Tak, David jest pod pokładem.
Pamela Anderson.
I Pamela.
I Pamela tam na dachu siedziała. Mamy coś zaśpiewać, znacie jakieś szanty?
Zrobiliśmy dla muzyki już dawno coś. Przestaliśmy grać i śpiewać.
Przestaliśmy, <laughs> dokładnie. Przestaliśmy śpiewać, więc dla muzyki. O, jaki ładny obrazek, patrzcie. Cały świat poznana. To wyśpiewajcie w komentarzach, słuchajcie, te szanty. A my będziemy tutaj patrzeć, jakie sobie wybraliście. No trochę łódek jest, trochę ekip jest, ile w sumie? 12?
12 czy 14 miało być, nie pamiętam.
12 albo 14. Damiana nie wzięliśmy, Damian ma karę, więc został w domu. A tutaj mamy, zobaczcie, mamy widownię. Widownia z Niemiec pewnie. Statkiem wycieczkowym Tauty sobie zwiedzają teren naszych regat. To może pokrótce o tym, co jest na łódce, od czego i tak dalej. Tutaj nasz sternik trzyma rumpel, steruje płetwą sterową, dzięki której możemy no, wybierać sobie kierunek, w którym sobie łódź będzie, nasza żaglówka będzie płynęła. O. Sąsiedzi jacyś się zbliżają do nas. To są żagle, jak wszyscy wiecie. Mamy tylny, duży żagiel, który nazywa się grot, tak jak grot od strzały, szczały. Natomiast, jak się troszkę wychylę tutaj nad Łukaszem, o, Mamy...
Po palach dalej.
I po czym?
Po palach.
Po palach przejdę. A tutaj mamy foka. Fok to jest z przodu ten taki żagiel trójkątny, który operuje się tymi tutaj linami zaczepionymi na kabestanach. Jakbyś mógł dotknąć, pokazać, który to jest kabestan. Dziękuję Ci ślicznie. Wybiera się, czyli ciągnie się taką linę.
W sumie mogę Dobrze.
O, właśnie w ten sposób, tak? I wtedy żagiel, jak widzicie, tylko że my musimy teraz wyluzować, bo mamy taki wiatr, że i byśmy się skąpali.
Ale wyluzuj, wyluzuj. Dobra, luz.
O, i teraz widzicie właśnie zrobiliśmy mały zwrot.
Łukasz, luzuj. Tak, ale nie za mocno, nie za mocno.
Zrobiliśmy mały zwrot.
No wybierz się.
Grot na bomie, bo tutaj taka belka pod spodem, pokażę wam ją zaraz, odchodząca od masztu, nazywa się bom.
O, i tak.
Trzeba uważać, bo można w łeb dostać nieźle czymś takim. Bom sobie do masztu idzie. No a maszt, no to już wiadomo, ta wielka pała, która do góry sterczy. Jakbyśmy znowu euro <laughs> przeżywali na nowo. A to żagle myśleli, że parasolka.
Koko, koko, euro spoko.
Koko, koko, euro spoko.
Oko euro spoko.
<laughs> Ja tym bomem kiedyś w twarz oberwałem, jak się skręcił. No widzisz, debak, tak to właśnie wygląda. Mamy forluki. Znaczy nie wiem, czy ten się nazywa forluk, ten z przodu na pewno forluk, czyli takie, można powiedzieć, szyberdachy. No i oczywiście zejście właśnie pod pokład kambuz, gdzie można sobie przygotować jedzenie. Koja kapitańska i bosmańska i dziobowa. No, a tak wygląda kokpit właśnie. O, tutaj jest talia, czyli taka lina do
Śruby nie podnosimy?
Nie, postaw.
wybierania grota. Jeżeli chcemy go bardziej wypłaszczyć, żeby na przykład sobie płynąć pod wiatr, no to musimy go wybrać, jak to się mówi, i do tego służy ta talia. A tam widzę, że już ten, czy będzie ballada o piersiach?
W złą stronę płyniecie!
Jest też Cybermarian, proszę bardzo. Raz na klopie, raz pod klopem. Klop też jest. Tak, miecz, dobre pytanie. Miecz również posiadamy, jak na każdej szanującej się łajbie. Już wam mówię, który jest od miecza. Tutaj jest to penanta miecza, to jest ta lina. Służy, dobrze chyba mówię, nie? Schodzi w dół, czy z lewej?
Pierwsza z lewej, po prawej stronie.
Po prawej stronie, no, czyli dobrze mówię, to co pokazywałem. Tutaj idzie, tam widzicie właśnie w tej obejmie masztu na dole sobie do środka i miecz, czyli taki metalowy trzpień, który jest pod pokładem.
I wysuwa się albo się wsuwa. No i można go sobie właśnie przy odpowiednich kursach regulować. Czemu taka low grafika? No bo jesteśmy na środku jeziora i jest tu słaby zasięg po prostu. Co się dzieje? <laughs> Co się dzieje? <laughs> Komentarze są świetne. Jak wam się pływa w ogóle? Bo wy chyba pierwszy raz jesteście na łajbach.
No tak, jesteśmy pierwszy raz.
Dobrze.
Jest bardzo dobrze.
Pierwszy raz. Jest bardzo dobrze. Nie boicie się? <laughs> Jak program w MTV. Nie boicie się? <laughs> Tak to właśnie wygląda.
Boją się, ale nie mają wyjść.
Nie mają wyjścia, dokładnie zostali porwani. Jest też załoga piratów. Gdzieś widziałem tutaj załogę piratów, są poubierani, już chcieli wymieniać nasze kobiety na tytoń.
Tam płyną.
Tam płyną. O właśnie, jest.
To co, podpływamy pod...
Tak, podpływamy pod nich, pokażemy piratów. Bercik, kosmos to jest też tutaj. Wszystko jest w kosmosie. Kosmos chce. Co?
To się niezły wytrych.
O, tutaj widzicie jest właśnie ten. Podejdę bliżej na dziób.
Ja przejdę za do góry.
Dobra, a ja pójdę pokazać. Ups. Nie uciekać! Oddajcie swój tytoń! Patrzcie, co tam się dzieje. Statek handlowy jej królewskiej mości. <laughs> Oraz pirat z Karaibów jest też, proszę bardzo. Kuzyn Hindus też tutaj na regatach jest. Kompania brytyjska, oddajcie tytoń i herbatę! Patrzcie, co się dzieje. Hej, ja, hej! <laughs> Tak to właśnie wyglądało. A tutaj rzut na naszą łajbę z sekcji dziobowej. Live z trzeciej planety Układu Słonecznego. Dokładnie, mamy live z trzeciej planety Układu Słonecznego. No kerbali nie ma, bo ciężko jest tutaj, wiem. To jest taka kerbale wersja marynistyczna po prostu. Tak to wygląda. No, czekamy cały czas na rozpoczęcie regat, bo jeszcze się to nie stało. Tutaj, jak widzicie, za mną jest ten statek komisji sędziowskiej i tak dalej, czy jak znowu zapomniałem, jak się nazywa. Gdzieś tam jest. W każdym razie na nim pojawi się odpowiednia flaga, czekamy na flagę, jak flaga będzie, to wtedy startujemy. I miejmy nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki za nas. Live z trzeciej planety Układu Słonecznego. O, tutaj proszę bardzo. Też nas goni.
Bardzo ładne widoczki. Powiem wam, że żaglówki są świetne do właśnie fotografowania, filmowania. Pięknie się układają w kadrze. No jest mało, znaczy słaby zasięg mamy na jeziorze, dlatego jest właśnie taka, a nie inna jakość. A tutaj widzicie, właśnie ustawiają boje, które będziemy musieli omijać, właściwie opływać. Panie Brazow, jak na łódkach? Też pierwszy raz jesteś. Opowiedz swoje wrażenia jakie.
Nie wracam do domu.
Nie wracasz, zostajesz tutaj już. Z morskim.
Piratem prawie.
Piratem prawie, że broda jest. Okej, zobaczycie teraz, jak będzie wyglądał zwrot. Ja wejdę pod pokład. Zobaczycie sobie komendę wyda sternik. Tam mamy luzowanie. Tutaj Marcin wyluzował. Tak, odpuszcza. Ciągnięta lina i fok przechodzi na drugą stronę. I w ten sposób zmieniamy kurs. I już płyniemy w inną stronę. A, jeszcze nas połączyło. Także można się pożegnać. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.